Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Jeżeli zastanawiacie się, co się stało z moimi ustami, to odsyłam do poprzedniego filmiku. Tam opowiadam o moim drobnym wypadku. Nie powiększałam ust ani nic z tych rzeczy. Mogę dzisiaj troszeczkę niewyraźnie mówić, bo cała tutaj ta warga mnie boli, mam ją mega spuchniętą, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj pokażemy Wam naszą wieczorną rutynę. Stasiek już tutaj pracuje nad tym, żeby na wieczór zrobić tutaj jeszcze jakiś ogromny bałagan, co? Co, tam nie możesz otworzyć? A Oliwka nad czym pracuje?
Ja pracowałam nad eksperymentem.
Nad. A, eksperyment był. Jeśli odcinek Wam się spodoba, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, subskrypcji i dzwoneczka, a my już się zabieramy, bo mamy wieczór, więc pokażemy Wam, co robimy zazwyczaj wieczorkiem. Ja oczywiście zaczynam od sprzątania tego oto bałaganu, który akurat zrobił Stasiek. Już nawet nie zliczam, ile ja szoruję to biurko z tych mazaków, ludzie pomocy. Ale no, trzeba to zrobić też dzisiaj. Oliwka, słyszałam, że ktoś ma zadaną pierwszą pracę domową, czy to prawda?
Nie pierwszą, akurat nie pierwszą.
No ale wiesz, tamtą to miałaś taką łatwą i w sumie to jeden szlaczek był, a teraz chyba coś większego jest do zrobienia.
Mam 64, 7 stron.
Co? 47 stron? Niemożliwe. Stasiu, czy ty zamierzasz to wysypać?
Nie, nie.
Nie?
Przygotuję tylko piórnik do moich prac.
Okej.
Gegi, gegi, gegi.
Oliwka już sobie wyciąga tutaj piórniki, książeczki.
Wow!
O, Stasiek już chyba też nie może się doczekać odrabiania pracy domowej.
A!
Ty też chcesz odrabiać?
Stasiek nie będzie odrabiał, bo jest za malutki.
No nie. Stasiu, ty za mały jesteś. Ej, ale może najpierw pozbierajmy to.
Nie! Baki! To mi daj moje rzeczy, a ja tu.
Ja tu.
Ty też chcesz odrabiać lekcje?
To weź sobie krzesełko. O! Damy ci karteczkę, tak? Idź po krzesełko.
Drużyna do odrabiania lekcji gotowa.
Tak. A to tu jest BB.
Wygoniłyśmy jednak Stasia, bo Oliwka po pierwsze nie mogłaby się skupić, po drugie Stasiek jest strasznie głośny i jak znam życie, to on by też chciał coś popisać w tych książkach Oliwki, no a jak wiadomo, to jeszcze nie ten czas.
To mama odrobić.
Co my mamy? Dokończ kolorowanie rytmu, zwróć uwagę, jak zmieniają się kolory. No to dawaj, szoruj, Oliwka.
Ale mamo, ja nie...
No dawaj!
No dobrze.
Oliwka sobie kombinuje, a ja w tym czasie tutaj ogarnę, trochę pozbieram zabawki i tak dalej, już to z podłogi zebrałam. Klocki muszę zakryć, żeby ten mały łobuz nie wpadł tutaj i nie wysypał wszystkiego na podłogę. Potem będę robiła kolację, Oliwka spakuje się do szkoły, będzie kąpanie, mycie ząbków, no i w sumie tak wygląda nasza rutyna. Myślę, że podobnie jest w waszych domach. Pierwsze zadanie już Oliwka zrobiła z tymi kolorami. Ja tutaj dostałam jakąś kartkę ze szkoły do wypełnienia, więc widzicie, też mam jakieś swoje zadanie. Oliwka bierze się za kolejne, widzę w zeszycie od polskiego.
Słyszę, że Dawid ogląda bajki ze Stasiem. My sobie z Oliwką spokojnie tutaj odrobimy lekcję. Ja jej pomogę, jeżeli będzie chciała. I myślę, że...
Pomóż mi.
No przecież malujesz teraz.
No ale nie chce mi się. Ja zrobię drugą pracę.
Słucham?
Ja to przeczytam o tym.
Teraz ci się nie chce, kobito, ty jesteś w pierwszej klasie, masz malowanie. Niektórzy mają jakieś matematyczne zadania, ludzie. Nie, nie wytrzymam. Już sobie wyobrażam, jak dojdą jakieś takie trudne matematyczne zadania, albo Oliwka będzie w czwartej, piątej czy szóstej klasie, jak teraz nie, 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 nie. Ale słuchajcie, chciałam powiedzieć tylko, że tak myślę, że właśnie przed 9:00 zjemy sobie kolację, potem kąpanie, ząbki i spać. O, Stasiek do nas przywędrował. My już po odrabianiu języka polskiego i znowu jakaś kolorowanka tutaj wjeżdża i to jest matematyka? To jest z matematyki? No, pokaż, co tam masz do zrobienia. Co będziemy robić w pierwszej klasie, czyli takie początki fajne, do malowania. Zobaczymy, co tam Oliwka będzie robiła. Chłopaki już jedzą kolację, więc zostanę tylko ja z Oliwką. Jak Oliwka skończy, to sobie pójdziemy zrobić jakieś jedzonko, a potem szorujemy do łazienki. W ogóle sobie tak myślę, że jeszcze na taki dobry koniec dnia moglibyśmy otworzyć jedną paczkę od widza. Co ty na to, Oliwka? I co? Zgadzasz się?
Tak.
Taka niespodzianeczka? To ładnie wszystko pokoloruj i sobie otworzymy. Bo powiem wam, że troszeczkę się ociągałam ostatnio z tymi paczkami. Wiem, że wszyscy czekają, kiedy otworzymy na odcinku i tak dalej. Jedną na pewno zabieramy ze sobą na challenge w sobotę specjalny. Taki specjalny, specjalny, a jedną sobie możemy dzisiaj otworzyć. Piszcie w komentarzach, jak tam wasze pierwsze dni szkoły, czy macie już zadane lekcje, jak wam się podoba plan w ogóle, jak myślicie, jak przebiegnie ten rok szkolny. Jestem bardzo ciekawa. Stasiu, chodź na chwilkę. Chodź na chwileczkę do nas. Tata ci ugrzał pizzę na kolację? Co?
Nie!
Je, dobrze, cieszysz się? Co ty tam mniamciasz? Pokaż.
Tak.
Pokaż, co ty tam jesz.
Taki.
Kredki?
Nie, ka.
No pokaż, co jesz.
Piszę je.
Tutaj są kredki. A ty co tam wcinasz?
Pi powiedz.
No chłopaki sobie radzą po swojemu. Ale ładnie, Oliwcia, to co wy będziecie robić?
Nie mam to.
O matko, następne.
Mam to przeczytać.
Kierunki główne i pośrednie, pokoloruj strzałki i tam jeszcze coś jest? To ty jeszcze masz!
Poczekaj, bo to jest do śpiewania i ćwiczenia, wiesz?
Aha, dobra, to będziesz coś śpiewać?
No to czytaj mi to.
Poczekaj, no.
Lewy górny róg. Góra. Prawy górny róg. Lewa strona. To jest prawa. Tak, dobrze ja mówię, bo ja teraz jestem z drugiej strony. Tak. Środek. Prawa strona. Lewy dolny róg. Nie, to jest prawy. Dół. Prawy dolny róg. No Chyba okej.
I teraz mamy ostatnie ćwiczonko, ozdób ramkę według instrukcji. Na środku domek, w prawym górnym rogu chmurkę. O matko, jakie to jest fajne. Czyli co, lekcje odrobione? A angielski?
Nie mam nic żadnego. W ogóle się nic nie uczyliśmy.
Nic?
Nie, bo tylko się witaliśmy z panią, a poza tym mamy panią dyrektor.
Aha. To teraz, kiedy lekcje mamy już odrobione, Oliwka spakuje się do szkoły, pochowa wszystkie przybory z powrotem do piórnika, a ja lecę po książkę do religii, którą dzisiaj kupiłam, bo jutro mamy religię i musimy ją, wiecie, podpisać, nakleić naklejkę, więc ja idę, a Oliwka, halo, halo, wrócę i tu ma być wszystko spakowane. Jeszcze sprawdzam plan na jutro. Jutro mamy wtorek. Okej, edukacja zintegrowana, zintegrowana, zintegrowana i religia. Plecak spakowany, lekcje odrobione, to teraz możemy iść robić kolację, tak?
Tak, ale poczekaj.
No.
Jeszcze muszę pójść do taty na jutro po...
No. Po kasiorę do automatu.
Tak.
No główna atrakcja teraz, automat, co?
Bo trochę mi zostało, ale na nic mi nie starczy.
Ile ci zostało?
A tylko 2 grosze chyba.
2 złote ci zostało.
To malutko.
<laughs> Z tym automatem jest hit, dlatego że jak byli w zerówce, to mieli taką jakby osobną część szkoły, oni nie schodzili na to główne patio, na te korytarze, więc automatu nie było, nie widzieli go, wiedzieli, że tylko jest, istnieje, ale teraz jak się rzucili, to normalnie kolejki chyba do tego automatu są i Oliwka dzisiaj taka dumna przyszła ze szkoły, mówi, że Stasiowi kupiła chrupki, sobie też tam coś kupiła i <laughs> poszła do Dawida teraz żulić o pieniążki. To co mam robić, Oliwcia, na kolację?
I płatki.
Jaki?
Płatki? Dobra, to idę robić płatki. A ty sobie jeszcze pomaluj. Co ty tutaj przyniosłaś mój telefon i zdjęcie z wężem? Wakacje ci się zachciewa, co?
Cudowne, historyczne.
My już w łazience zabieramy się za wieczorną rutynę i Oliwka chce wam coś pokazać. Co my tutaj mamy?
Piana.
Piana, którą już pokazywałyśmy na odcinku, ale chcemy pokazać jeszcze raz, bo to jest bardzo fajne do zabawy, do kąpania, słuchajcie. Mamy tutaj taką piankę, którą można się też myć, ale ona taka jest jakby slime, jakby taki glutek i ej, nie wróć mnie, tym można się bawić, tym można się myć, naprawdę, jeżeli dzieciaki lubią przesiadywać w prysznicu albo w wannie, to to jest naprawdę super.
Shake, shake, move body.
Tak to wygląda, znalazł to Dawid, więc polecamy.
Zostało tylko mycie ząbków, potem sobie otworzymy tą paczkę od widza i Oliwka poleci sobie spać, Stasiu też pójdzie spać i dopiero potem, jak dzieciaki zasną, to ja będę mogła się wykąpać, ogarnąć na spokojnie, usiąść i zjeść. Taka rola mamy. Oliwka już gotowa do spanka, a ja tutaj...
Tak. Umyłam nawet twarz, mamo.
No to dobrze, że umyłaś twarz. I słuchajcie, mamy taką oto paczkę. I ja już sobie pozwoliłam rozerwać taśmy i ojeju, mamy tutaj w środku, mamy paczkę w paczce, słuchajcie.
Jeszcze?
I tutaj zobaczcie, mamy piękne pudełko dla Dari i dla Oliwki.
Paczka? Ej, nie mów, że będzie jeszcze paczka.
Pięknie to wygląda. Poczekaj, nie wiem, czy damy radę, tak? Chyba trzeba, a może i damy radę.
Może naklej ten noży.
Nożyczki, nożyczki. I słuchajcie, otwieramy. Wy zobaczycie jako pierwsi, co tam będzie w środku.
Jak to są
Dobra, o jaju!
kule?
Ale ładnie!
Mogę ja to otworzyć?
Tak, ale chcę to pokazać. Zobaczcie, jak pięknie zrobiony Milka Secret Boxik, jak ślicznie, naprawdę super.
Nie mów.
No i zobaczymy, co tam jest w środku w tym Milka Secret Boxie.
Nie mów.
Mamy Fredosa, czyli ulubioną figurkę Oliwki, bo jest zieloniutka żaba.
Modi Popsik sama zrobiła chyba.
O, no to zobaczcie, mieliśmy Moji Popsa i cukierek!
I cukierek.
Zobaczcie, jak super zrobiony.
Ej, jeszcze więcej cukierków, mama.
Chcę powiedzieć tylko, że to jest mega pomysł, żeby robić własne Milka Secret Boxy. Widziałam coś takiego u Mufiny i Kitka, ale naprawdę super i pięknie ci wyszło.
Jeszcze więcej.
Jeszcze więcej cukierasów.
Jeszcze więcej.
Jeszcze więcej cukierasów! I tutaj mamy coś zapakowane w dodatkową folię. I jestem mega ciekawa, co to jest.
A mogę ja to otworzyć?
Chłopaki rozkładają łóżko, słyszę, a my tutaj z Oliwką podejrzymy, co to jest. Zaraz, zaraz, bo tutaj jest jakiś tajny. Sama malowałam. Zaraz zobaczymy. Oliwka, to dawaj. Oglądaj, co to jest. Ja jestem mega ciekawa, naprawdę mega ciekawa. Uwielbiam, jak robicie jakieś rzeczy sami i ja sobie uwielbiam te rzeczy zostawiać na pamiątkę. Mamy świnkę, słuchajcie, śliczną różową świnkę, ale naprawdę pięknie.
Widzowie, dzisiaj dwie kule też robiłam po nagrywaniu.
No, ale zobaczcie, jedna jest różowa, druga fioletowa. Pięknie pachną. Naprawdę, ta fioletowa jak mega pachnie, zobacz. Zobacz, zobacz, zobacz.
Wiem, ale zobacz!
Mamy tutaj rysunek i wydaje mi się, że jest to rysunek z naszego logo, które niedługo będzie zmienione, bo Oliwka tam nie miała ząbków, ale ślicznie, naprawdę dziękujemy.
Kurczę. Ej, a może to teraz otworzymy?
Koperta, dobra, tutaj jest dla Oliwki, to masz to.
List, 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 list.
Dobra, a tutaj jest koperta dla ciebie, więc ja tutaj czytam. Hej Darlivka, mam na imię Blanka i mam 10 lat. Mam też brata Natana i ma 7 lat, czyli tak jak Oliwka.
List, list.
Mój ulubiony kolor to różowy, a Natana to zielony, czyli Natan... Ej, Natan ma tyle samo lat co ty i lubi ten sam kolor co ty. A tutaj dostałaś zakładkę.
A to zaraz przeczytam, tylko skończymy list. Poczekajcie, najpierw było, że zielony. Wysłałam Ci i Oliwce mojego Milka Secret Boxa, którego sama robiłam i kilka innych rzeczy i mam nadzieję, że Tobie i Oliwce się spodoba. Blanka. Blanka, bardzo nam się te rzeczy podobają i bardzo Ci dziękujemy za taką superową niespodziankę. My sobie akurat pod koniec dnia, to zaraz też pokażemy, pod koniec dnia sobie otworzyłyśmy ją, tak, nie no fajnie się ten dzień kończy, już takie niespodzianki od siebie.
Lejdusia! Dawid, Dawid Pawit.
Tutaj jest Staś.
Staś?
No, to jest Staś.
Jak to? To wygląda jak dziewczynka.
Normalnie. Tutaj Lady, nie wiem czy pokazywana była. Lady.
Lady była.
A my byłyśmy na tamtym obrazku i tutaj jest napisane, co się zastanawiałaś, że otwierałam Milka Secret Boxa, a tu Fredo dla Oliwki. I masz Fredo.
A mogę co zjeść?
No bo nie, zęby umyte już gdzie nie? Zero słodyczy już na noc, ząbki umyte, no co?
Dobra, ja robię.
Nie, nie, nie. Podczas naszej wieczornej rutyny chyba ktoś bardzo, ale to bardzo się zmęczył i też już sobie leci w drzemkę, w komara. Oliwcia, nie rusza jej, niech sobie śpi. Pogłaskaj ją dobrej nocki, kolorowych snów, żeby ci się przyśniły same przysmaki, lady.
No właśnie to zostało.
Tak, żeby ci się śniły same dobre rzeczy, bo ty uwielbiasz jeść, no nie? Tak, daj łapkę. O, dziękuję, dziękuję.
Lubi też pierdzić.
No i jeszcze ci śpi tutaj przy głowie akurat. Fajne takie pierdki na noc. <laughs> Fajnie ci pachnie, Oliwka, czasem, jak Lady się zbąkczy.
Ja nic nie czuję.
Nie czujesz? Bo śpisz.
Nie. No.
Lady, bąkczysz tutaj trochę czasem? No więc powiem wam, że tak w skrócie właśnie tak wygląda nasza wieczorna rutyna. No tak, bo to taki wieczór tylko. Patrzymy, czy wszystko jest gotowe do szkoły, czy Oliwka niczego nie zapomniała, czy na pewno odrobiła wszystkie lekcje, czy plecak jest spakowany, czy tam niczego nie zapomniałyśmy, jakichś książek i tak dalej. Ciągle uczymy się planu i dopiero teraz dzisiaj się zorientowałam, że nie mamy nigdzie na kartce zapisanego tego planu. Wiecie, są takie fajne kartki i sobie wypisujecie, ja zawsze sprawdzam na telefonie, ale łatwiej by było jednak, jakby to gdzieś wisiało, więc muszę sobie coś takiego kupić albo zamówić nawet i sobie gdzieś tutaj u Oliwki w pokoju.
Chyba mamy tego bardzo dużo, wiesz?
Nie, nie mamy, Oliwka, akurat tego nie mamy.
Mamy te dwa.
Jakie dwa niby mamy?
Mamy z Miss Agi, no i też mamy od mojego dziadka.
No? No to musisz mi to jutro pokazać, bo...
Tylko nie wiem, gdzie to jest, no.
No to brawo dla ciebie! Zostały nam tutaj do posegregowania takie dwie duże teczki i może to tutaj jest, bo tutaj są wszystkie jakieś prace, cuda i tak dalej, Oliwki, a tutaj jest mały Staś. Oliwka już teraz najchętniej pokazywałaby Wam, co jest w tych teczkach, ale to sobie zostawimy na inny odcinek, wiecie, kontynuacja naszego remontu w pokoju Oliwki. A ja mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek z naszej wieczornej rutyny Wam się spodobał i bardzo dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie trochę łapek w górę, subskrypcję i oczywiście dzwoneczek, wtedy będziecie poinformowani o wszystkich, tak, już jest późno, poinformowani o wszystkich naszych filmikach.
Formi.
I tak. Wiem, czego jeszcze zapomniałam zrobić. Zawsze wieczorem szykuję sobie rzeczy dla Oliwki na następny dzień, tak jakby do szkoły, żeby rano się nie motać, nie latać, bo wiecie, różne rzeczy się dzieją. Czasem można zaspać albo coś, więc lepiej być przygotowanym. I co by jej tutaj dać na jutro do szkoły? W ogóle to jest hit, zobaczcie, u Oliwki ogólnie przeważa kolor fioletowy i czarny chyba.
To.
Oczywiście, Oliwka, z samego dołu wybierasz. Nie, to jest taka krótka bluzka, to było wakacyjne.
A co?
Szukamy dalej, to nie. O, to jest, to nie miałaś tej bluzki, ale zobaczcie, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Nie, nie. To.
Coś bardzo śmiesznego, takie śmieszne, że aż można się popłakać ze śmiechu. XD.
To.
Dawaj to, te jeszcze nie miałaś, ona jest jeszcze z metką.
Nie. Nie, ja nie chcę.
A co ty chcesz?
No bo to jest czarne. Ja chcę to.
Przecież czarne to jest hakerskie.
Chcę to!
Ostatnio chciałaś same hakerskie.
To chcę!
Tą białą koszulkę i jakieś leginsy i bluzę? Doszłyśmy do porozumienia, zakładamy tą koszulkę, taką czarną i do tego mamy gatki, takie leginsowe na kolanach, jakieś mysie, pysie, więc chyba będzie spoko.
To są pieski.
To są pieski, Oliwka twierdzi, no chyba tak, chyba to są pieski, więc myślę, że to będzie spoko wyglądało. Ja sobie tutaj złożę, żeby tylko jutro na nas czekało. Oj, jakiś tutaj babol był. Chyba coś się przyczepiło. Dobra, jutro oderwiemy tą metkę, odepniemy już. Może być taki outfitik do szkoły?
Tak.
Kupiliśmy Stasiowi kiedyś taki zestaw mechanika i słuchajcie, w naszym zestawie mechanika są teraz wszystkie nasze Milka Secret Boxy i tutaj Fredo dołącza do naszej rodzinki, niedługo się to nie zmieści, dosłownie się to...
Mamo, a gdzie są, przepraszam, te nowe?
Co, jakie nowe? Tamtych jeszcze nie schowałam, misiu, ale te normalnie się niedługo wysypią, więc dobranoc, nasze figurki zamykamy. Korzystając z okazji, że Dawid teraz usypia Stasia, to ja wpadłam do łazienki, żebym teraz ja mogła się ogarnąć i chyba założę sobie jakąś maseczkę, a mam ich kilka, nawet mój mąż kochany mi ostatnio kilka kupił, więc zaraz sobie jakąś wybiorę. I zobaczcie, co ja tutaj mam. Te dwie są z różowego challenge'u, z zakupów różowych. Miałam je zrobić wcześniej, ale nie wiem, czy ja zapomniałam, czy coś. A tutaj mam jakąś zieloną, żółtą, mniej żółtą? Nie, czy to jest to samo? To samo, a jak to? No ale to ta najbardziej mnie tutaj ciekawi, jest fioletowa piękna, więc chyba zrobimy sobie tą. Ja już w maseczce i słuchajcie, najlepszy hit jest taki, że Stasiek tutaj wchodził, próbował przeszkadzać, coś tam wbić się do łazienki i tak dalej, ale on się zawsze trochę boi, jak ja właśnie zakładam te maseczki. Jak tylko mnie w tym zobaczył, to poleciał do Dawida. Stasiu, idziesz mamę zobaczyć? Chodź! Usiadłam na nocniku, <laughs> słuchajcie, i czekam, jak tutaj wbije, bo to jest tylko kwestia czasu, kiedy on tutaj przyjdzie i czekam, żeby pokazać wam jego reakcję. Zobacz, Stasiu, tutaj mama ma szczoteczkę małą. Zobacz, chodź, pokażę ci. A dasz mamie buziaczka?
Nie.
No daj.
O nie!
Jak dasz buziaczka, to mama ci coś pokaże. No chodź.
Teraz już naprawdę się z Wami żegnam. Jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No i oczywiście do następnego. Stasiek znowu tutaj przyleciał. Oczywiście troszeczkę przeszkadzać.
Pa, mamo.
Pa, Stasiu! Piątka. Piątka.